Dzień dobry. Dzisiaj będzie przepis na żabie udka. Tak, dobrze usłyszeliście, na żabie udka. Dzisiaj zrobimy przepyszne, super proste żabie udka. Przygotujecie raz i będziecie robić, robić i jeszcze raz robić. Obiecuję. Przepyszne żabie udka. Czego potrzebujemy do przygotowania żabich udek? Oczywiście żabich udek. Proszę bardzo, takich. Żabie udka kupicie mrożone, chyba że możecie kupić świeże. Jeżeli kupicie mrożone żabie udka, musicie je rozmrozić. Czyli przynosimy mrożone żabie udka, wkładamy do lodówki i czekamy całą noc, 12 godzin. A następnie wkładamy między dwa ręczniki papierowe i osuszamy. Torebka foliowa, jedna łyżka mąki pszennej. Otoczamy mąką. 2-3 łyżki masła klarowanego. Rozgrzewamy na średniej mocy palnika. Żabie udka. Smażymy 1,5 minuty. Obracamy. Smażymy 1,5 minuty. Ściągamy z patelni i odsączamy. 4 ząbki czosnku kroimy bardzo drobno. Pół pęczka natki pietruszki kroimy bardzo drobno. Cytryna kroimy na ćwiartki. 2-3 łyżki masła. Rozgrzewamy na średniej mocy palnika. Posiekany czosnek smażymy 30 sekund. Posiekana natka pietruszki smażymy 1 minutę. Żabie udka smażymy 1 minutę. I gotowe. Jeszcze tylko cytryna, sól i możemy jeść. Mam nadzieję, że podobał Wam się film. Zapraszam do subskrypcji, zostawienia kciuka w górę i komentowania. Do zobaczenia.